Często podczas Dnia Edukacji Narodowej zaczynamy zastanawiać się, co powiedzieć naszym nauczycielom. Bardzo często życzymy licznych sukcesów zawodowych, zdrowia, satysfakcji z wykonywanej pracy. Mamy nadzieję, że wykonywana praca w końcu stanie się źródłem społecznego uznania. Wręczamy ten skromny podarek, który jest symbolem naszej wdzięczności i podziękowaniem za niekończące się pokłady empatii. Dzięki takim ludziom świat jest lepszy. Składamy szczere wyrazy podziękowania za wszelkie rady, pochwały, a także słowa konstruktywnej krytyki. Dzięki nim jesteśmy dumni z naszych osiągnięć. Chcemy podziękować za wszystkie uśmiechy, miłe słowa i dobre rady. Dzięki Wam szkoła staje się dla nas miejscem przyjaznym, czujemy się tu jak w domu. Tak bardzo często mówimy. Natomiast ja powiem tak. Nauczyciel to ktoś bardzo wyjątkowy, kto potrafi każdego dnia wykorzystać swoją pomysłowość, dobroć i dociekliwy umysł do wypracowania rzadkiej umiejętności zachęcania innych do myślenia, marzenia, poznawania, próbowania i działania. Nauczyciel to jedna z najbardziej wyjątkowych postaci na całym świecie, bo któż inny mógłby każdego dnia ofiarować to, co w nim najlepszego, cudzym dzieciom. Nauka bywa ciekawsza od bajek. Trzeba tylko słuchać i uważnie patrzeć. Gdy wiedzy przybywa, to życie staje się o ileż piękniejsze, ciekawsze, bogatsze. Więc po latach, kiedy będziecie już dorośli, droga młodzieży, i skończycie szkołę, pójdziecie przez życie, w waszych myślach i sercach pełnych wdzięczności zostaną na zawsze wasi nauczyciele. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego. Dziękuję.
Pani dyrektor, uczniowie klas pierwszych przystąpią do uroczystego ślubowania
Imienia Ziemi Żuławskiej w Nowym Dworze Gdańskim. Ślubujemy systematycznie i wytrwale pracować nad wzbogaceniem swej wiedzy.
Ślubujemy!
Wykorzystywać jak najlepiej czas i warunki do nauki.
Ślubujemy!
Z poczuciem pełnej odpowiedzialności zdobywać jak najlepsze przygotowanie do przyszłej pracy zawodowej dla potrzeb i dobra Rzeczpospolitej Polskiej.
Ślubujemy!
Dbać o honor szkoły, godnie ją reprezentować oraz znać, szanować i wzbogacać jej dobre tradycje.
Ślubujemy!
Szanować, chronić, pomnażać własną pracą mienie społeczne, być oszczędnymi i gospodarnymi.
Ślubujemy!
Przestrzegać zasad koleżeńskiego współżycia, pomagać w nauce tym, którzy mają trudności powstałe z przyczyn od nich niezależnych.
Ślubujemy!
Okazywać należny szacunek nauczycielom i wszystkim pracownikom administracyjnym i obsługi szkoły.
Ślubujemy!
Rzetelnie realizować postanowienia statutu szkoły, zawsze i wszędzie zachowywać postawę godną ucznia.
Ślubujemy!
Po ślubowaniu. Szkoła baczność! Wyróżnieni uczniowie do szyku wstąp!
Tył zwrot. Dwa kroki na wprost, marsz.
Dziękuję Państwu za każdy dzień spędzony z młodzieżą, za cierpliwość, wyrozumiałość i chęć niesienia pomocy. Państwa praca to nie tylko zawód, ale przede wszystkim misja, którą realizujecie z oddaniem. Dzień dzisiejszy to także okazja, aby docenić pracowników niepedagogicznych, bez których nasza placówka nie mogłaby funkcjonować. Dziękuję pracownikom administracji i obsługi. Państwa wysiłek często pozostaje w cieniu, ale to również dzięki Wam szkoła działa sprawnie, panuje w niej ład i porządek oraz życzliwa i przyjazna. Sensem naszej pracy. Każdy dzień spędzony w murach tej szkoły ma nam wyborów i odpowiedzialnych decyzji. Cieszy w trudnych chwilach. Wasza ciekawość, energia, że należy się przyznać nagrody. Niestety budżet jest ograniczony. Pani Marzena Bernacka-Basek.
Lokalnym, zaangażowanie uczniów w wydarzenia takie jak Dzień Osadnika, sprzątanie rzeki Tugi, Bioblic, fabryka ozdób choinkowych, uczestniczenie wraz z uczniami w grze terenowej we współpracy z Muzeum Żuławskim, udział w międzynarodowym projekcie eTwinning, Traditional Stories oraz współorganizację przedsięwzięcia Ostatni Dzwonek, szybka powtórka przed egzaminem. Gratulujemy nagrody, życzymy wszelkiej pomyślności w życiu osobistym i zawodowym.
Nagrodę otrzymuje pani Magdalena Kozłowska. Za współorganizację powiatowego konkursu piosenki angielskiej, konkursu Master of English oraz konkursu języka angielskiego My Tale, My Story realizowała międzynarodowy projekt eTwinning, współpracowała ze środowiskiem lokalnym, przygotowywała uczniów do konkursów, organizowała w szkole obchody rocznicy urodzin Williama Szekspira i Dzień Świętego Patryka. Gratulujemy nagrody, życzymy wszelkiej pomyślności w życiu osobistym i zawodowym. Nagrodę dyrektora otrzymuje pan Wojciech Krawczyk. Za wzorowo wykonywaną w roku szkolnym 2023-2024 funkcję administratora dziennika elektronicznego Librus oraz szkolnej sieci informatycznej, którą systematycznie modernizował, dostosowując do nowych, zmieniających się potrzeb. Współorganizator przedsięwzięcia Ostatni Dzwonek, szybka powtórka przed egzaminem ósmoklasisty. Gratulujemy nagrody, życzymy wszelkiej pomyślności w życiu osobistym i zawodowym. Nagrodę dyrektora otrzymuje pani Katarzyna Wojtkowska. Za prowadzenie kreatywnej promocji szkoły w mediach społecznościowych, pomysł i realizację przedsięwzięcia Ostatni Dzwonek, szybka powtórka przed egzaminem ósmoklasisty, organizację wyjazdu młodzieży na Euroweek, realizację międzynarodowego projektu językowego eTwinning oraz szkolnego projektu językowo-geograficznego Dzień Języków Obcych, współorganizację konkursu piosenki angielskiej i wieczorku poetyckiego Wierszem Otuleni. Za ciekawe i niekonwencjonalne prowadzenie lekcji, organizację konkursów Master of English oraz My Tale, My Story, za wysoką efektywność nauczania języka angielskiego potwierdzono wynikami egzaminu maturalnego w roku szkolnym 2023-2024. Gratulujemy nagrody, życzymy wszelkiej pomyślności w życiu osobistym i zawodowym. I ostatnia nagroda dyrektora wędruje do pani Aleksandry Zieniewicz. Za współorganizację debat oksfordzkich, realizację projektu językowo-geograficznego Dzień Języków Obcych oraz wieczorku poetyckiego Wierszem Otuleni, za zaangażowanie w liczne akcje charytatywne, za inicjatywę stworzenia filmu upamiętniającego Aleksandra Fredrę z okazji obchodów roku 2023 jako roku Aleksandra Fredry. Gratulujemy nagrody i życzymy wszelkiej pomyślności w życiu osobistym i zawodowym.
Jak już wspomniał pan starosta, wczoraj pani Hania Łepecka otrzymała nagrodę starosty, ale także chcę poinformować, że pani Elżbieta Sokalska-Kozłowska z rąk pomorskiego kuratora oświaty w piątek otrzyma nagrodę kuratora oświaty. Dziękuję.
Muzycznej uroczyście wyprowadzimy sztandarem. Proszę.
Włożyli tyle trudu w jego edukację.
W ten sposób powstało wasze święto, Dzień Edukacji Narodowej, zwany też Dniem Nauczyciela. My, uczniowie, bardzo lubimy to święto, bo trudno wymagać od świętujących nauczycieli, by prowadzili lekcje. Aby uświetnić tegoroczny Dzień Edukacji Narodowej, postanowiliśmy, na wzór Amerykańskiej Akademii Filmowej, przyznać i wręczyć najlepszym nauczycielom Oscary.
Jury przyznało nagrody w ponad 20 specjalnych kategoriach. Do Oscara w każdej kategorii nominowanych było 5 nauczycieli. Zwycięzcy to osoby, które w danej kategorii uzyskały największą liczbę.
La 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 la. Ricardino!
Kiedy rozpoczynaliśmy naukę w tej szkole, każdy z nas trochę się bał. To był strach przed nowym otoczeniem, nowymi kolegami i nauczycielami. Aż nagle, wśród tylu spracowanych osób, pojawiła się ta jedna jedyna. Nauczyciel, który jest przyjacielem uczniów. Empatia i blask dobroci i zrozumienia biją na odległość. Postanowiliśmy wyróżnić Oscarem Bratnia Dusza. Otrzymuje go
Pani Joanna Brucka. Świadomości przez profesora to podstawa dobrej edukacji. W naszej szkole każdy nauczyciel potrafi dzielić się swoją wiedzą, ale są wśród nich tacy, którzy robią to w sposób szczególnie skuteczny. Takiego nauczyciela honorujemy tytułem Złoty Wykładowca. Zostaje nim
pani Aleksandra Zieniewicz.
Pozwala zachować twórczy optymizm i pogodę ducha. W dodatku nic nie kosztuje. Nauczyciela, któremu uśmiech zawsze towarzyszy w codziennej pracy, nagradzamy Oscarem Gorący Uśmiech. Zdobywa go
Pani Marzena Bernacka-Bartek, której będę uczył. Postaram się zrobić to jak najlepiej i z jak największą korzyścią dla uczniów. Mam nadzieję, że będę przyjacielem moich wychowanków. Tak może myśleć nauczyciel wchodzący w progi nowej szkoły. Jeśli to, co myśli, uda mu się wprowadzić w czyn, to otrzyma Oscara za debiut roku. Zdobywa go
pani Marta Grabowska oraz pan Piotr Molenda. Wszystko zniesie, wszystko wytrzyma. Jest nieugięty i nic go nie złamie, nawet setne pytanie. Ma swoją misję, musi i chce nauczać i jest w tej misji wierny po grób. Oscara w tej kategorii otrzymuje
pan Marian Tłoczek. Uwaga, uwaga! Czas na kategorię Wielka Legenda. Idol młodych. Postać, która zdecydowanie zapisze się na kartach historii naszego liceum. Oscara otrzymuje
pan Krzysztof Dąbrowski. Osoba niezwykle, niezwykle ciepła, przyjazna, wrażliwa, chcąca pomóc wszystkim i każdemu z osobna. Osoba ciepła, z sercem na dłoni, o wysokiej wrażliwości. Oscara w tej kategorii otrzymuje
pani Anna Wojciechowska.
W krótkim przerywniku zapraszamy na występ w wykonaniu Magdy Marczak.
You in my bed. All this last and just one touch. I'm so scared to give you up. Valentine, I decline, it's so much better with you. Valentine, I decline, I'm always running to you. Valentine, Valentine, crazy in love.